Co pani chce?
Ja chcę kebaba.
5 kilo?
Tak, kebab rolo 5 kilo.
Marcin! Szykuj kebaba 5 kilo! Wie pani, pani poczeka, to będzie. Ja pani jak zrobię, to pani mi da. Chwila. Kurna, Marcin! 5 kilo kebab dla pani!
A on duży jest?
Proszę pani, 5 kilo to jest.
To dużo czy mało?
Pani! Marcin! Rób! To będzie 50 złotych.
Proszę.
Marcin! Zrobiłeś? Poczeka pani chwileczkę, bardzo przepraszam, mój mąż jest bardzo głuchy. Wie pani?
Wie pani.
Okej. Z posypką?
Tak.
Ale żem się wyjeba.
Dzięki.
5 kilo. Marcin! Zarobiliśmy 50 złotych!
Boże, patologia.